Yo, Skrill, drop it hard.
Siemano, ja jestem Grzesiek, a to jest Crysis 3, gra wieloosobowa, czyli tak zwany multiplayer. I jak dobrze wiecie, po drugiej stronie ze mną jest,
Paweł, siemanko wszystkim.
a Paweł w grze się nazywa LOLu96.
Dokładnie.
Dobra, to co, dołączam do gry, nie?
No tak, oczywiście.
Dobra, no to co gramy? Masz jakieś życzenia?
No to może na początek tryb, który szczególnie charakteryzuje tę grę. Może łowcę.
Łowca. <laughs> Ja już miałem serwer wybrany. Dobra, dołącz.
Hell's Kitchen, tak? <clears throat> Mapka.
Tak. Diabeł na kuchni. Piekarnia kuchnia, kurwa. What the hell, nie?
Tak, tak.
Dobra, 90 FPS jest. Jak się ładuje mapa?
<laughs> Zobaczymy, ile będzie podczas gry.
Ach, 3 po 40. Na wysokich są.
O, ja jestem łowcą.
Ja mam zwiechę.
No ja też miałem.
Też jestem łowcą. <laughs>
Też jesteś łowcą?
Tak jest. No maskowanie, kurwa.
Współpracujcie i zlikwidujcie wszystkich żołnierzy C.E.L.L.
Ej, jest gites, jest gites.
Pozostało 5 żołnierzy C.E.L.L. Znajdź ich i zabij.
Gdzie oni są? Tam gdzieś są.
Gdzieś tu jest.
60 sekund do końca. Pozostało 4 żołnierzy C.E.L.L.
Fuck.
Wytropić ich i zlikwidować.
A.
Trzech.
Są w tej okolicy. Patrz dalej.
Tam gdzieś koleś.
Zabił mnie tarczą, ale ja wcześniej zdążyłem wystrzelić strzałę wybuchową. I też go wyrwała.
Gościu jest na górze gdzieś.
Zostało 2 żołnierzy C.E.L.L.
Gdzieś.
Wytropić ich. Są bez szans.
Ostatni.
Ostatni.
<laughs> Ja.
Już. Po nim.
Doskonale.
Ja, 14.
Wszyscy agenci C.E.L.L. Zlikwidowani. Wracać do bazy.
11.
Albo, lol, dwie osoby grają jednocześnie. Tak, strzelił mnie. Strażnik.
A ja CQC.
CQC.
Z shotgunem pobiegamy.
Dobra.
Nie dekoncentruj się, mogą.
To jest tak, gdzie ty jesteś?
Widzę cię.
Tam jesteś. O, siema.
A gdzie idziemy? Dawaj. Idziemy gdzieś tam do siekany.
Biegnij.
Pa, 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 pa. Jak tu się wchodziło? Łowcy są blisko.
O, zabiłem łowcę.
Lol, i on ściągnął naszych, ty, trzech chyba.
A ja zabiłem go.
Idę z tarczą. Teraz Paweł, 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 chodź, Paweł.
Mhm. A?
Paweł.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Idę. Chodź, Paweł, Paweł, patrz.
No idę, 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 no.
Patrz, patrz, patrz.
No co?
Tarcza ma to. Ja to was kryję. Idzie łowca, idzie łowca. Idzie, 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 idzie.
Wiem, właśnie słyszę. Wbijaj tam, wbijaj tam.
Idę na pałę. Chodź tu. Eee, <laughs> nie udało się.
Trzech zostało. A, jednego zabiłem, ale następny mnie zabił. A, szóste miejsce.
13, hehe. Kurde, nie trafiłem go tą tarczą. F się rzucało, nie?
Chyba tak.
Jak kliknąłem F nie zadziałało. To się zbagowało. Jest...
Ale czy
I am hunter.
tarczę chciałeś rzucić?
Tak.
A to nie, to myszką się rzucało.
Tak?
No.
O, to <laughs> pomyliłem się guziki. Jestem hunterem, Paweł, ale ty?
CQC.
Czujesz mój oddech na twoim karku?
Alarm zbliżeniowy, słyszę.
Haha, pierwszy zabity. Hehehe. Gdzie ten koleś?
Łowcy są niedaleko.
Gdzie ten typ? No, ja skaczę nad nim.
O!
Gdzie on jest? Gdzie ten koleś?
Mam słupa. Zaraz kogoś walnę.
Zabity.
No właśnie widzę, że kogoś rąbłeś.
Kurwa, stary nadchodzi!
Kurde! Już strzelałem mu heada, więc shotguna zarąbał. Bitches. Nieźle. Oj, gdzie jest? Wow, zgubiłem mapę.
Zostało sześciu. Pięciu. Jeszcze żyję.
Ściągnijcie ich ze mnie!
O, idzie jakiś.
Aj, ty dziadu jeden, kurwa!
Zabiłem cię.
Strzeliłem w ciebie, przeżyłeś, kurwa.
Nie, umarłem.
Tak?
Ale nie, ktoś inny mnie zabił.
Bo ja drasnąłem cię, jedną strzałem, za nisko strzeliłem.
A ja cię... No, a ja ciebie zabiłem. <laughs>
Muszę najlepiej zabijać chyba, wiesz? Łowców jest.
No, shotgunem się najlepiej ciśnie. Tylko amunicję jest dobrze sobie dobrać, bo szybko można się jej pozbyć.
No, za szybko.
Dobra. Kim jesteś?
<laughs> Jaki tekst. Jaki tekst gościu pocisnął.
Jaki?
No, cwele, zapraszam na promocję kafu.
Jesteś, czym jesteś?
Strażnikiem cel. Ty też chyba.
Tak, jestem strażnikiem.
To dawaj tam w tą kampę.
Wiem, idę.
Łowcy koło naszych pozycji!
Biegnę!
Spokojnie, ja czekam sobie, siedzę. Spokojnie jest na razie.
No.
Jestem pod ostrzałem łowców!
Faktycznie myszką, ale oczywiście tylko wręcz. V, nie? V, dobra. Trzymam.
V, tak, wręcz.
A ja akurat F klikałem porąbany. Jeden guzik wyżej klikałem. Ja to będę was ochraniał, chłopaki. Pum, pum.
O, idzie.
Wow!
Fuck.
Ale wykosił. Skąd miał granata w ogóle?
Drasnąłem go.
Skąd miał granata, ty?
Kto?
Ten łowca, skąd miał granata?
I zabij przeciwników.
On nie miał granata.
A co miał?
Taką fajną strzałę. Jesteś łowcą?
Tak.
Naciśnij X i sobie zmień strzałę.
A! Dobra.
Zagonić ich w kozi róg i zlikwidować.
Tu są typy na górze.
Mam namiary!
Kurde!
Zostało dwóch.
Kto go zabił? Tamten.
Nie, chciałem go zabić, kurde.
Okej.
Siły cel wyeliminowane.
11.
Misja zakończona.
Ja siódmy.
Ale jestem bardzo blisko dwóch.
Dobra, od razu było widać, że będzie źle.
Koniec gry, tak.
Zapomnij i następnym razem daj z siebie więcej.
No.
Dobra, spokojnie. Jeszcze ja zagram sobie 5 minut spokojnie, na pewno, w tym. Ja się napiję.
Okej.
Ach, dobra. Ile miałem killi w ogóle? 2 chyba? Albo 3.
Ja sobie policzę.
Co sobie policzysz?
Powtóreczki mam.
No już mam punkt expa, jakiś test umiejętności wchowanego.
Ja chyba 4.
Zabij 25 agentów serii jako łowca, spoko.
4.
Dobra. Co mamy? Lotnisko albo most Brogdyński. My graliśmy kiedyś na moście Brogdyńskim?
Tak.
To co, gdzie gramy?
Dawaj lotnisko.
Lotnisko.
No, tam jest ten korytarz. A.
Kliknąłem F1, no było.
A ten most, który to było?
To jest chyba to z tymi mackami metalowymi.
Aha. Bo ten most jest w tle w ogóle, żal.
Tak, tak.
Welcome to iGame. Pa, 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 pa.
O, jestem łowcą.
Czekaj, ja mam laga, oczywiście ekran.
Skok.
4 FPS-y.
Strzelam po statek.
Ja też patrzę, jestem łowcą pewnie.
Tak? Łowcą jesteś?
Tak, skaczę sobie. Strzelam.
Wróg trafiony.
A ja sobie już biegnę.
Tak?
No.
Lol, ja miałem opóźnienie. Dłużej mi się ładowało.
Wytropić ich i zabić.
To nie przez tego, przez nagrywanie dłużej się ładuje.
Pewnie ta.
Ale patrz, jak mało graczy zostało, lol.
No.
Zostało wam 90 sekund na wyeliminowanie wroga.
Gin, kurde! Co za koleś. Zabiłeś? Dobra.
Tak. Gościu snajperem był.
Gdzie oni są?
Pozostało 60 sekund.
Tak. Nie może, ja nagrywam, powiedz. Nie mogę teraz. Tam, nie powiedzą ci, że nagrywam.
Braciszek.
Tak.
Dobra, 30 sekund.
Ja ich nie widzę, gdzie oni są?
Pozostało 30 sekund. Musicie ich zlikwidować.
Jeden został. A jest.
Doskonale. Wszyscy agenci C.E.L.L zlikwidowani.
Zlikwidowany.
Wracać do bazy.
Szósty, a ty?
Siódme.
No ale dostał.
Tak, w bok.
Dobra, może strażnikiem teraz pogramy.
Ja CQC.
<laughs> Tak?
Tak. Ammo, ammo, ammo.
Zachowajcie spokój, nie dajcie się zabić.
Dobra. Gdzie się kampimy? O fuck.
Zostało was pięciu, pilnujcie się nawzajem.
Chyba blisko są.
Zostało czterech żołnierzy C.E.L.
O fuck.
Biegnij za mną.
Bez bohaterstwa zostało trzech żołnierzy C.E.L.
O fuck.
Kryjcie się.
Pozostało 90 sekund. Zachować czujność.
Ja prawą obczajam.
Zostało dwóch żołnierzy C.E.L.
Są blisko.
Tam na górze są.
Jasna cholera,
Fuck, dostałem.
Zabiłem.
tylko spokojnie.
Zabiłem i dostałem.
Jasna cholera, wszyscy żołnierze C.E.L zabici.
Drugi. A ty?
Chyba siódmy, <laughs> nie wiem z jakiej paki.
A to możesz korzystać, wiesz?
Okej, teraz sobie snajperem polecę.
Nadchodzą łowcy. Odbezpieczyć broń.
Widzę cię, widzę cię. Przydałoby się ammo. Kurde!
Dorwał cię?
Aha. No tyle ludzi szło, akurat do mnie trafił. Pech jest.
Teraz jesteś łowcą.
Ale się ładnie skampiłem.
Kurde. Ja dostałem.
Czterech żołnierzy C.E.L do zabicia.
Jest
Ale nie przeżyję chyba.
ciężko, teraz mniej grać, tym ciężej przeżyć.
O, dostałem.
Mam namiary! Nieprzyjaciel!
Ale mnie zabił.
Zabiłem gościa. Jeszcze jest jeden jest.
Tak, jeszcze jeden został. A już chyba.
Kurde, zabił mnie, bo tarczę ma.
Zabił cię?
Zabić go, to żal, no.
Już. Po nim.
Czwarty.
Zagrożenie ze strony C.E.L zneutralizowane.
Piąty.
Mamy tyle samo punktów. <laughs>
Tyle samo?
Tak, ale jestem przed tą, bo mam więcej kill. O jednego.
Okej. CQC dajemy.
Dokładnie tak.
Ammo.
Skupcie się, wypatrujcie ruchu!
A mamo!
Okej, uspokójcie się, już po was lecimy. Uważajcie na łowców, mogą już do was iść.
To szybko.
Ciśniemy do środka.
No, bo tak tutaj jest źle. Teraz jest czysto niebiesko. Idą, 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 idą.
Baczność! Nadchodzą!
O, w plecy prosto.
O fuck, o fuck, uciekam.
Ile ich tam jest?
Zostało 5 agentów C.E.L.
<laughs> Kurde, biegam jak porąbany.
Osłaniajcie mnie!
Oj.
Chodźcie! Zbliżeniówki drą się jak koty w marcu!
Dokładnie. Jesteś łowcą, czy tak?
Uwaga, rzucam!
Została minuta. Pamiętajcie, czego was uczyli. Zachowajcie spokój.
Przeciwnik!
Ale go załatwię.
Zostało 4 żołnierzy cel.
Ale pięknie załatwiłem go.
Zgrać.
O.
A, mnie ściągnął!
Zostało
W locie mnie zabił, skuba.
Teraz jesteś łowcą.
I am hunter. Gdzie jest gość? Tam gdzieś. Tak.
No już.
Dobra robota.
Chyba ani razu jeszcze cel nie wygrał.
Zneutralizowane.
Piąty.
Siódmy.
Gramy, gramy, gramy. Jestem celem.
A ja też.
Ammo, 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 ammo.
Okej, uspokójcie się, już po was lecimy. Uważajcie na łowców, mogą już do was iść.
A tam ammo, dawaj do tego ścieku.
Usunąć gracza M. <laughs> Lol. Ja nie chcę usuwać graczy.
Pozostało 90 sekund. Zachować czujność.
Na co czekasz? Nacierają! Ostrzał!
Chyba z prawej będzie szedł, wiesz? Czekaj prawo.
Patrzę, patrzę.
Została minuta.
Mam namiary!
Pamiętajcie, czego was uczyli. Zachowajcie spokój.
Mogę być na górze też.
Przejebane! Mam namiary!
Czterech łowców jest. Uważaj.
<laughs> Jakiego nie widziałem?
Mam cztery.
Zostałeś łowcą.
Biegnę jak
O!
Agentów cel i zlikwiduj ich.
porąbaniec teraz.
Jakiś gościu chce sobie dodać znajomych.
Mam namiary!
Pięciu żołnierzy cel.
Fuck.
Zostałeś, goniłem cię, lol.
Ja biegałem jak
Kurde, po raz pierwszy cel wygra.
Zostało trzech. Zostało dwóch żołnierzy cel. Znaleźć ich i zabić. Szybko. Poniosłeś klęskę.
Nie no.
Szósty.
W ostatniej chwili. Szósty jesteś, a siódmy.
Nie zanosiło się na pamiętny dzień.
Niestety.